Ważny temat, kochani, latanie na miotle. Zapewne każdy z Was słyszał o tym, legendy, bajki, przypowieści, że wiedźma raz na jakiś czas lubi sobie polatać na miotle. I za chwilkę powiem Wam, skąd się ten przesąd wziął. Mam nadzieję, że nikomu nie zniszczę dzieciństwa. Podkreślam, że ta kamerka jest troszkę bardziej 18+ niż poprzednie. Jak zapewne wiecie, wiedźmy, szamanki, kapłanki nigdy nie stroniły od substancji psychoaktywnych. Właściwie nawet wykazywały pewną sporą miłość do nich. I tak jak dzisiejsze szamanki, dzisiejsi szamani lubią się zaopatrywać w niektóre tego typu rzeczy, tak kiedyś na wsiach, w lasach bardzo często można było uświadczyć ceremonii psychodelicznej, która wówczas nazywała się trochę inaczej. To były święta rodzimy, to były święta pola, święta lasu, święta łąki. I w najważniejszych datach dla świętowania, kiedy magia pogańska była uprawiana na naszych terenach oraz w Irlandii, czyli Celtowie, w Niemczech, na Wyspach, czyli magia Wyrdu, w Rosji, czyli Wedrusowie oraz wszędzie w Europie tak właściwie, świętowano te daty w sposób taki bardzo ceremonialny i taki bardzo wyjątkowy. W związku z tym wiedźmy przygotowywały sobie substancje, przygotowywały sobie maści, które zawierały przeważnie składniki takie jak datura, czyli bieluń, które zawierały szalej, czyli blekot, które zawierały, no, dzisiejsze LSD można powiedzieć, ale na tamtejsze czasy sporysz, inaczej buławinkę czerwoną. I te wszystkie mieszanki nie były przyjmowane doustnie, tylko w inny sposób. Mieszanki te służyły do tego, by wykonać z nich maści. Maści rozpuszczano w zwierzęcym łoju albo w oleju lub oliwie, rzadziej w maśle i biorąc pod uwagę rytualistykę na naszych terenach, smarowano nimi miotły. Smarowano nimi miotły, ponieważ wierzono, że taka miotła ma wówczas magiczną moc i dzięki niej można latać. Wiedźmy, które uprawiały czary w ten sposób, chodziły na łąki, chodziły na pola i siadając na takich miotłach, a wiadomo, że w tamtym czasie bieliznę nosiły tylko arystokratki, a bezpośrednio do swojego organizmu wpuszczały te substancje poprzez błony śluzowe. Więc to, co działo się z nimi później, można porównać faktycznie do latania, ponieważ duża część z nich, zwłaszcza sporyszu, traciła czucie od pasa w dół i ich chód czy też bieganie bardziej przypominało latanie i suwanie się pomiędzy kłosami. Z racji, że te rytuały odprawiano od maja do końca października, wówczas łąki, wówczas pola były porośnięte zbożem gdzieś tej wysokości. W związku z tym ludzie z zewnątrz zauważali, że te kobiety pływają w tym zbożu, bądź podskakują i w nim latają.
Stąd wzięło się latanie na miotle. Dzisiaj niestety już niepraktykowane, aczkolwiek być może członkinie związków magicznych, kowenów, wikunki przywrócą tę piękną tradycję. Jeżeli tak, dajcie znak gdzie i kiedy. Pozdrawiam!